Stanisław Janecki, dzień dobry. Jest siódma, siedem i trzydzieści parę sekund. Rozpoczynamy od razu rozmowy. Pan Piotr Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych, jest pierwszym gościem Polskiego Radia. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Zdziwił pana wynik głosowania ustawy o uchodźcach z Ukrainy. czterysta trzydzieści dziewięć za, dwanaście wstrzymujących się, trzy przeciw. To miażdżąca przewaga.
Miażdżąca, ale wydaje mi się, że w tego rodzaju sprawach powinniśmy być jednomyślni. Chciałbym zwrócić uwagę na skandaliczną postawę posłów Konfederacji i chyba jednocześnie też no jakiś tam, może to trudno nazwać jakimś tam skandaliczną, no ale taka ciekawostka może przy tym, że tam również taka jedna posłanka wojująca ze wszystkim, Jachira bodajże nazywająca się, też się wstrzymała od głosu. No, proszę państwa, jesteśmy w sytuacji takiej, jakiej jesteśmy.
Pan profesor Maciej Gdula przyznał się, że głosował przeciw, bo nie podobał mu się tak zwany artykuł o bezkarności. Jak to z tym jest? Było wielkie oburzenie. Wszyscy wyjaśniali, że na przykład jeśli przekażemy leki na Ukrainie i środki opatrunkowe, które są przecież objęte zakazem, to ktoś nie może za to ponieść odpowiedzialności, bo tam ludzie umierają i chyba te argumenty do części trafiły jednak.
No właśnie, no to można powiedzieć, że trafiły chociaż posłowie opozycji przy głosowaniu tej poprawki zachowali się oczywiście inaczej, doszukując się jakiegoś drugiego dna. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że leki, które w tej chwili są przekazywane na Ukrainę z potrzeby serca, z odruchu serca, są przekazywane w, na, na dzień dzisiejszy w sposób nielegalny. No i co? No i ktoś miałby za to ponosić jakieś konsekwencje? No to byłby absurd. Właśnie dlatego jest potrzebna ta poprawka.
No i jeszcze jedna...
Kolejny jeszcze jeden przykład, panie redaktorze.
Tak.
Tylko i wyłącznie, jeżeli na przykład samorządy w ramach własnego budżetu chciałyby przeznaczyć środki finansowe na pomoc Ukrainie, no to Regionalna Izba Obrachunkowa by w tej chwili musiała wysadzić to w powietrze, no bo nie jest to zgodne z przepisami.
No właśnie o to chciałem pana zapytać, czyli antycypował pan.
No i, i, i tyle, no.
E, e, tak, no, a jak w takim kontekście odbierać takie słowa na przykład pana byłego premiera Donalda Tuska, przewodniczącego, że na ten zapis robi mu się niedobrze, niedobrze mu się robi na to, że leki przekazujemy Ukrainie, starając się pomóc?
Panie redaktorze, dzisiaj jest dziesiątego marca, Dzień Mężczyzny. Wszystkim mężczyznom składam najserdeczniejsze życzenia, sobie także i panu redaktorowi. W związku z tym nie chciałbym burzyć harmonii tego pięknego dnia i poruszanie i wymawianie tego obrzydliwego i paskudnego nazwiska i niejako przywoływanie tej postaci w dzisiejszym dniu może jest niekonieczne. Donald Tusk jest po prostu obrzydliwym człowiekiem, obrzydliwym politykiem, który kompletnie nie rozumie polskiej racji stanu. Tyle, co mam do powiedzenia.
Mhm. To przejdźmy do spraw merytorycznych, czyli finansowych, bo wszyscy mamy świadomość, że ta ustawa oznacza wysiłek finansowy dla Polski, no bo za chwilę albo już mamy półtora miliona uchodźców z Ukrainy. Czy Dzięki tej ustawie my sobie finansowo poradzimy? Czy tutaj jest konieczna pomoc z zewnątrz? Przypomnę tylko, że kiedy do Turcji przybyło półtora miliona uchodźców w związku z wojną z Syrii, to trochę był szantaż. My tak nie możemy działać, bo jesteśmy państwem demokratycznym i należymy do Unii. On sobie wynegocjował sześć miliardów dolarów na te, przepraszam, euro na te y, półtora miliona y, osób. Czy Unia Europejska jest świadoma, jaki to jest wysiłek finansowy i czy już nam coś proponuje?
Unia Europejska jest mało rzeczy świadoma. Jak się okazuje, to są ludzie, przynajmniej mówię o tej wierchuszce Unii Europejskiej, to są ludzie, którzy są kompletnie odrealnieni od rzeczywistości, bo jeżeli oni zamiast tym naprawdę poważnym kryzysem zajmują się w tej chwili jakimiś znowu rezolucjami, które karają Polskę, no to, to, to jest po prostu banda oszołomów, która nie do końca sobie zdaje sprawę z tego, w jakiej jest sytuacji.
Wczoraj to przegłosowano, ale jeszcze nie znamy wyników.
Po pierwsze, my, no właśnie, no właśnie i my nie oglądamy się na Unię Europejską, jeśli chodzi o kwestię dotyczącą pomocy naszym braciom z Ukrainy. My robimy wszystko, co możemy, ba my pod, przyjmujemy Ukraińców pod nasz dach, pod nasze prywatne domy. Nie zakładamy jakich, jak, jakichś obozów, jakichś miejsc przejściowych. My po, po, pokazujemy ogro, ogromny odruch serca. Na ten moment mamy finansowanie budżetowe z własnego budżetu, ale przecież doskonale o tym sobie zdajemy sprawę, że biorąc pod uwagę, że to jest kwestia długofalowa, musimy myśleć o tym, żeby ta pomoc była zewnętrzna. I myślę, że takie przyjazdy dzisiaj, jak pani wiceprezydent Stanów Zjednoczonych czy premiera Kanady Justina Trudeau, pokażą, że dostaniemy konkretną pomoc finansową, którą trzeba zaznaczyć, to nie jest pomoc dla nas, to jest pomoc dla Ukrainy. Nikt nam tutaj łaski nie robi. I chciałbym zwrócić jeszcze jedną, na jedną rzecz uwagę. My nie będziemy podejmować negocjacji dotyczących, żebyśmy my chcieli jakieś deale na tym nieszczęściu zrobić. My chcemy po prostu realnej pomocy dla Ukrainy, a nie dla Polski.
Na ile szacowałby pan, a może już są takie szacunki, środki, które będą potrzebne, by zrealizować cele i zadania wynikające z ustawy o pomocy uchodźcom na Ukrainie? Czy to powinniśmy liczyć, nie wiem, w dziesiątkach miliardów złotych?
Na ten moment chciałem zwrócić uwagę, że ta ustawa jest ustawą czasową, ale wiadomo, że przy jej nowelizacji jest to kwestia tylko i wyłącznie jej przedłużenia, czyli, czyli pochylanie się w przyszłości nad tą ustawą pod względem czasowym jest tylko pewną formalnością. Na ten moment jest to około cztery miliardy złotych. Ale zwróćmy uwagę, że to jest kwestia, która jest kwestią bardzo doraźną, bo mówimy o tych osobach, które w tej chwili są w Polsce. A jeżeli tej liczba tych, tych uchodźców będzie się zwiększała, oczywiście te środki będą niewystarczające. My jako społeczeństwo ponosimy już w tej chwili koszty, koszty bandyty Putina, który był głaskany między innymi i, i ściskany, nazywany naszym człowiekiem w Moskwie, chociażby przez wspomnianego, przez wspomnianego Tuska. I my bierzemy to, nie, jak, jak to się mówi kolokwialnie, na klatę. Ale żeby pokazać, że jest naprawdę chociaż jakaś cząstkowa ta solidarność europejska, my musimy nie to, że, że oczekiwać, tylko my musimy żądać, żeby to właśnie ci, ci, te kacyki europejskie wreszcie przejrzały na oczy i zrozumiały, że Polska jest tym państwem, która po pierwsze realnie, w sposób bardzo realny pomaga, pomaga uchodźcom, pomaga Europejczykom, pomaga naszym braciom, a po drugie jest tym państwem, które bierze na siebie również także to, to, to stawienie czoła od tej strony zabezpieczenia Unii Europejskiej przed, przed najeźdźcą, jakim jest Putin.
No właśnie, tu jest spór o to, kto właściwie efektywnie pomaga. Organizacje N G Osy, różne działania charytatywne zarzucają rządowi, że administracja rządowa, czyli wojewodowie, za słabo się w tym udzielają, że wszystko to jest zasługa wolontariuszy i właśnie tych organizacji. I podają tu przykład dworca centralnego w Warszawie, który się zatkał, że wojewoda za mago, za mało pomaga. Jak to jest z tymi proporcjami pomocy administracji państwowej do administracji samorządowej i tych organizacji N G O sów?
Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że kwestia pomocy w tej chwili nie ma jakiegokolwiek, jeśli chodzi nawet o N G Osy, jakiegokolwiek szyldu czy znaku. Ja byłem w ubiegłym tygodniu w, w, jako delegacja Sejmu w Przemyślu, byłem w Medyce. Mieliśmy okazję obserwować, tam, tam naprawdę wszyscy ze sobą współdziałali, wszyscy. Wojewoda od tej strony legislacji, to znaczy od tej strony pomocowej, ze strony rządu, N G Osy, zakony, osoby prywatne. I podobnie może być tutaj w Warszawie, tylko ta nasza nieszczęśliwa Warszawa, przepraszam, w cudzysłowie mówię od tej strony zarządzana przez Trzaskowskiego, zawsze ma jakiś problem. Tam był prezydent Przemyśla, który był na miejscu, potrafił działać, a czy ktoś widział Trzaskowskiego na dworcu centralnym albo faceta, który, tego faceta, który naprawdę w realny sposób niósł pomoc? Nie, oni muszą zawsze tutaj coś wykombinować, wymyślić, że są jakieś tutaj niedogodności.
No taka.
Na miły Bóg, proszę Państwa.
Przemyśl ma sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, a Warszawa prawie dwa miliony.
No do... No dokładnie. I zwróćmy jedną rzecz uwagę, że jak ja słyszę opinię tych ludzi, że ktoś w tej chwili koczuje na dworcu centralnym, na miły Bóg, przecież my jesteśmy w stanie wojny. To co wy chcecie ich do hoteli przyjmować? To są ludzie, którzy przyjeżdżają w to miejsce, tutaj muszą być rozlokowani i tutaj jest zasada prosta. Kto może, tak jak to się dzieje w Przemyślu, jak to się dzieje w innych miastach, przychodzi i pomaga. Ci ludzie chcą, żeby oni pomagali na takiej zasadzie, żeby to było im podane na tacy. Otóż nie, na tym to nie polega. Wczoraj przyjęliśmy ustawę, która od tej strony legislacyjnej porządkuje te sprawy, ale nie jesteśmy w stanie żadną ustawą robić taki wspaniały, taki wspaniały gest, którą robią Polacy, jakim jest odruch serca. Tego w ustawie się nie da zapisać i ja miałbym taką prośbę, żeby ci przedstawiciele tych obozów, które zajmują się pomocą tutaj w Warszawie, nie jątrzyli, tylko naprawdę dali działać innym ludziom i pokazywali, że jeżeli jest potrzeba jakiegoś działania od strony wojewody, to niech pokazać, w którym miejscu to jest źle, ale też niech się ratusz weźmie do roboty, tak jak można to zrobić w Przemyślu.
Na razie ta ustawa obowiązuje na sto osiemdziesiąt dni z możliwością przedłużenia, bo to zakłada, że część tych osób wróci albo się ewentualnie dopiero będzie zastanawiać nad swoim losem już z czasem. Ale czy już robimy szacunki tego, ile dodatkowych miejsc będzie potrzebne w szkołach, żłobkach, przedszkolach, w przychodniach służby zdrowia i w szpitalach, bo niewątpliwie oprócz tego, że na bieżąco będzie to potrzebne, to mogą jeszcze do nas trafić ofiary tej wojny z Ukrainy. Mówi o tym dyrektor Wojskowego Instytutu Medycznego profesor Gielerak i, i, i trzeba być na to przygotowanym. Czy jesteśmy na to przygotowani?
Jak się okazuje, krytyka Platformy, krytyka takich chłopców, którzy biegali z różnymi kontrolami dotyczącymi na przykład chociażby tworzenia, chłopców mówię z Platformy, posłów, którzy chociażby tworzenia tymczasowych szpitali, no jak się okazuje znowu chybiona. Tymczasowe szpitale, które są w poszczególnych miastach wojewódzkich usytuowane, które są pokowidowe, no i jak się okazuje w tej chwili mamy je jak znalazł. W związku z tym, jeśli chodzi o kwestię dotyczącą rannych, którzy te, którzy w praktyce będą również tutaj przywożeni, niejako mamy zabezpieczone. Natomiast jeśli chodzi o kwestię dotyczącą, dotyczącą lokacji dzieci z Ukrainy, które miałyby znaleźć się w polskich placówkach, no tutaj wyzwanie przed nami to będzie dopiero kwestia pierwszego września, ponieważ tutaj już będzie trzeba zrobić tą nie tymczasową, ale jakąś perspektywiczną kwestię dotyczącą ich edukacji. Nad tym pracuje Ministerstwo Edukacji. Tutaj trzeba będzie naprawdę podjąć ogromny wysiłek, żeby być może rozszerzać klasy czy powiększać klasy, uchylać te przepisy, które w tej chwili funkcjonują.
Tak. Wczoraj panowie ministrowie, wczoraj panowie ministrowie Czarnek i, i, i Piontkowski mówili o tym, czy klasy mają być, mają uczyć po ukraińsku, czy mają być włączane po polsku, bo to jest oczywiście dylemat dla tych dzieci, czy oni, czy trzeba je asymilować trochę na siłę, może sobie tego nie życzą, czy po prostu umożliwić im kontynuowanie nauki do czasu, aż wrócą do swoich domów.
Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że to są wszystko kwestie, które my podejmujemy i działamy na rzecz naszych braci z Ukrainy. Ale tak czy owak, najważniejsze dla nas zadanie to jest edukacja polskich dzieci i troska o polskich obywateli. My niejako robimy to troszeczkę z boku, ale nie możemy doprowadzić do sytuacji takiej, że właśnie obywatele Ukrainy staną się troszeczkę jak gdyby staną na innym poziomie. Otóż nie. My musimy przede wszystkim zatroszczyć się, aby edukacja polskich dzieci była kontynuowana, a przy okazji oczywiście nie zapominać o dzieciach z Ukrainy.
I jeszcze jest kwestia chyba najbardziej trudna do rozwiązania, czyli kwestia mieszkań. Nie organizowaliśmy obozów dla uchodźców, ale pewno trzeba będzie jakieś obiekty publiczne i w do, należące do państwa i należące do samorządów uruchomić, dlatego że no, jeśli chodzi o krótki pobyt, no to jakoś i, i to, że rodziny tutaj wielu mieszkają i przyjęli ich do siebie, a już wynajmują mieszkania w Polsce, ale ci, którzy przyjadą bez takiego wsparcia rodzin i bez tego zaplecza, będą musieli jednak gdzieś mieszkać, a jak wiadomo, problem mieszkaniowy w Polsce jest nawet bez tego. Jak sobie z tym poradzimy?
Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że to są kwestie, które naprawdę są w tej chwili rozkładane i lokowane na wszystkie możliwe samorządy, również te najniższego szczebla. My cały czas zakładamy, że ten, ta fala tych uchodźców może w pewnym momencie przystopować. To jest pierwsza kwestia, ale to jest założenie, bo nigdy nie, wie, nie wiemy do końca, jak będzie wyglądała sytuacja rozwoju konfliktu na Ukrainie. A po drugie też mamy taką nadzieję i taką powinność, że jeżeli to się, że ta sytuacja się będzie przedłużała i nastąpi wzrost, wzrost migracji ludzi, no to też muszą inne kraje Europy oczywiście ten temat, ten problem wziąć na siebie. My na razie o tym nie mówimy, ale oczekiwalibyśmy, żeby właśnie Unia Europejska, nasi przedstawiciele w Parlamencie Europejskim już się tymi tematami zajmowali. Oni od tego tam są, a nie rzeczami, o których wspomnieliśmy na początku programu, żeby w tej chwili karać Polskę różnymi, różnymi rezolucjami i tak dalej.
Mhm.
Na miły Bóg, przecież to w tej chwili nie o to chodzi.
Komisja Europejska przyjęła dyrektywę o możliwości pobytu, ale na ile ci Ukraińcy przybywający do Polski są świadomi tego, że mogą się przemieścić do innych krajów? To oczywiście decyduje kontekst kulturowy i językowy. Oni w Polsce czują się dobrze i lepiej znacznie im się porozumieć niż w Niemczech, we Francji czy w Hiszpanii. Ale czy oni mają taką świadomość i czy chcą z tego skorzystać?
Oczywiście to jest ich całkowicie, bo żeby sprawa też była jasna i oczywista, to są ludzie, którzy przybywają do Polski, oni są całkowicie wolni. Jeżeli chcą dalej kontynuować swoją podróż na, chociażby na zachód Europy, żeby tam znaleźć swoje miejsce, bezpieczne miejsce, to jest oczywiście ich decyzja, ich wola. My zakładamy, że to są osoby, które przede wszystkim chcą przyjechać tutaj do nas na chwilę. Wiemy o tym, że kobiety z dziećmi tęsknią za swoimi mężami, troszczą się o nich i tęsknią, co jest najpiękniejsze, za swoim krajem. Chcą tam wrócić, chcą go odbudować i chcą być po prostu u siebie. I my musimy w tej chwili podejmować takie działania, żeby właśnie szło to w tym kierunku. Ale to wszystko od, to zależy od działań, które niestety mają miejsce nie od nas zależne, czyli kwestie dotyczące obronności Ukrainy czy walki na Ukrainie.
Bardzo dziękuję. Pan Piotr Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych.
Pięknego dnia Państwu życzę. Do widzenia.